Przed nami są różne mapy, w które musimy wejść i je przejść, bo to będzie współpraca razem we dwóch. Dwóch graczy musi wejść. Gdzie wchodzimy? Mamy tutaj obby jako morfy. Jak przejdziemy tą mapę, to wtedy możemy mieć nowego morfa. Będzie naprawdę ciekawe, więc oglądajcie, może wejdziemy do tego pluszowego. On jest jakiś straszny, albo może później, może tutaj jest jakiś, ej, tutaj sobie jakieś dziwne, co to jest? No, może wejdźmy do, do zielonego, on wygląda mile, on ma trzy oczy.
Dziwne.
Spróbujmy to przejść, bo to jest obby we dwoje. Współpraca czyni cuda! Wchodzimy, dawaj Patty! I musimy współpracować we dwoje.
Wow!
Jak przejdziemy to, to wtedy odblokujemy morfa za każdą przesz... Prze, co, co to jest? Zaproś swojego... O, ej, mogę kogoś zaprosić! Widzowie, dobra, to piszcie komentarze, kogo zaprosić do gry, to pogramy razem wspólnie. Zostawcie łapeczkę w górę, ale wybiorę subskrybentów. Kto zostawi subika na moim kanale i u Patty. Kto zostawi łapeczkę, subskrypcję, to sobie sprawdzę.
Tak jest!
Jak klikniecie, to wtedy was zaprosimy, kto by chciał oczywiście. E, dobra, no to teraz co? To ja tu klikam tutaj.
Słuchaj, musisz tak, ja idę i teraz ci klikam, przechodź.
Ty musisz kliknąć... U, u, aha, tam do góry wchodzisz, dobra. Okej, teraz ja przechodzę, przechodzę, tylko nie schodź, uwaga, uwaga, idę, idę i jestem tutaj. Teraz ja ci klikam, proszę bardzo, masz niebieskie, przechodzisz.
Idę, idę, dobra, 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 jestem obok ciebie.
Okej, dobrze, i teraz proszę bardzo, przechodzimy i, i uwaga, tu już mamy znająca, czekaj, znajdź. Mam, jest!
Aha, tu już jest.
Woo, nowy morf!
Ej, mam jakiegoś morfa, ja też mam.
Yeah, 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 yeah. Mamy elegancko, dobra.
Jakiego masz?
I przechodzimy, ej, co to jest? Help friend, uratuj przyjaciela. Ej, tam trzeba wejść do góry, patrzcie, możemy, ej, dawaj, dawaj, weźmy postać, weźmy postać. Uratuj przyjaciela, czekaj, czekaj, no czekaj, czekaj.
No, skacz.
Uwaga, uwaga, próbuję, no skacz, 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 skacz.
Czekaj, trzy, trzy, no.
Dwa, jeden i teraz skacz, skacz, jestem, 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 dobra, dobra.
<laughs> O jest.
Idę dalej, ej, coś tu jest?
Ja czekaj do tego. O nie!
Co tu jest? Ej, patrz, co?
To jest.
Mogę dalej przejść, ej, to było trzysta I Q. Ej.
Różowy tam jest, przeszłam! A jak to się stało?
No, patrz na to, dobra. Okej, teraz co się stało?
O!
Gdzie my jesteśmy? Co się dzieje? Halo?
To jest grane.
Ej, czemu my padamy cały czas? <gasps> Mapa się zbugowała, ty, zbugowało się! Lol, dobra, klikam reset charakter.
O ja, musimy kliknąć opuść.
No opuść, ej, jak się zbugowało, wypadłem poza mapę. Co to było? Ale mamy morfa? Zobaczmy, czy mamy morfa. Uwaga, uwaga. I mam mor... Czekaj, gdzie jest mój morf? Ej, co się stało? Halo, czemu mnie cały czas wywala? Co jest? Ej!
Ja już wyszłam, zrobiłam reset charakter, wiesz?
Reset charakter, no też zrobiłem reset charakter, a po...
I wtedy jesteśmy na starcie.
pojawiłem się z powrotem. Czekaj, opuść, dobra, teraz klikam morfy i uwaga, uwaga, czy mam swojego morfa?
Mam.
Gdzie jest mój morf? Gdzie jest mój morf? Mój morf gdzieś tutaj jest! Mam, mam morfa, jestem! Uuu, za obby, które przyszliśmy! Jest, jest, jest!
Wow!
Jakim jestem dziwnym chłopem, mam trzy oczy i chodzę na rękach. Czu, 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 czu.
A gdzie jesteś teraz?
A tutaj jestem, nie widzisz? Tu jestem, halo, tu Patty.
Ach, to ty, bo ty masz takiego.
Aaaa.
Ja ci pokażę, jakiego ja mam.
Zjem cię.
Patrzę, mam takiego.
A, Patrycja ma innego, lol. Ha! Ej, dobra, mamy dwa inne, super. Dobra, przejdźmy teraz kolejną mapę, kolejny obby. Jak przejdziemy, to dostaniemy morfę. Na tej mapie jest najwięcej ludzi.
Przechodzimy jako morfy?
Patrz, tu jest osiemnastu ludzi w ogóle na pluszowym. Dobra, ale wejdźmy pierwsze może na szpilkowany. Dobra, szpilka, uwaga, wchodzimy. A wy widzowie możecie wejść na mój sklep, pamiętajcie o moim sklepie smajslow kropka p l, nowe koszulki dostępne już, nowe kolory, tak samo bluzy i wiele więcej. Pierwsza linia w opisie do każdego zamówienia, dołączam swoje zdjęcie z autografem. Jak coś zamówicie, to tam wrzucam zdjęcie.
Plus dodatkowo jeszcze gratis naklejki. Okej, przechodzimy. Ja idę morfem, teraz będę przechodził morfem.
Czekaj!
O, jestem, patrz, ha, przechodzę morfem, ale jazda.
Ja potrzebuję zielony, dziękuję.
Teraz skaczemy. Ej, tam jest jajko, tam jest jajka, zbiorę jajko, mam nowego morfa, jest! Woohoo! Nowy morf, elegancko, dobra, mamy nowego, przeskak...
Ja też chcę, czekaj, ja idę.
Ja teraz idę tutaj, czy ja muszę przejść? O, mogę wyjść? Ej, wysze... Wyszedłem, mam dwa nowe morfy, jak łatwo, S, S, easy, easy.
Ja też idę! Jestem!
<laughs> Dobra, mam nowe morfy, patrzcie, możemy różne morfy i mam teraz takiego, jak ja się uśmiecham, patrzcie, jakie, co jest?
Wow, mam fajnego.
Ja sobie siedzę na nim, ale jazda, jak się uśmiecha, o.
Ej, to jesteś ty?
Jakie oczka mam piękne, no tutaj. Ja się tak uśmiecham, jak klikacie łapeczki.
A patrz, to ja jestem ta czerwona.
Ej, to jest genialne, przejdźmy następne mapy, zobaczymy, jakie będziemy mieć morfy.
Jaka jestem duża.
No a teraz zobaczę jumpscare, uwaga, jumpscare. Co fikołka zrobiłem?
A gdzie to masz?
<laughs> Ej, fikołka zrobiłem. Ej, jeszcze mogę jakiś ogień, czekaj, co jest? Ej, normalnie ogień mam! Potrafię ziewać, co jest ogień? A Patrycja jest jakimś wielkim ufoludem, co to jest?
No.
Dobra.
Ej, czekaj, ja mogę... Ej, usiadłam do ciebie.
Ej, usiadł, co jest? Możemy we dwójkę, lol!
<laughs>
Ej, a weź się odmień i zobaczymy, czy będziesz swoją normalną postacią. Mamy też morfę jako Skibidi Toilet.
Czekaj, czekaj. Jestem!
Będziemy też... Patrz, jesteśmy we dwoje na tym. Jecha, jecha!
<laughs> Ale fajnie.
Dobra, idziemy dalej. Okej, przechodzimy do następnej mapy, teraz wchodzimy do pluszowego, tu jest najwięcej osób. Wchodźmy, zobaczmy, co tu się dzieje.
Ej, możemy jako we dwójkę taka...
Uwaga. osiemnaście osób tu jest. No teraz musisz zejść. Yy, albo czekaj, mogę wyjść z tego?
Dobra.
Ej, mogę wyjść z tego czy nie? Ej, ej, nie, zmieniłem się w coś innego, co jest? Jak z tego wyjść, żeby być sobą?
Musisz kliknąć odrodzenie po lewej stronie.
Odrodzenie chyba. Odro odra, jestem z... Okej, jestem sobą, dobra. I teraz ja mam klikać wami i wy musicie przechodzić. To idź, Patty. Okej, skaczę, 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 uwaga, przechodzę, przechodzę, przechodzę.
Dobra.
Przechodź, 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 uwaga, uwaga. Cały czas robię, no, daj radę.
Tak, jeszcze raz. Okej, dobra, teraz ty.
Dobra, klikam, klikam. Teraz jest moja kolej. Okej, dajesz.
Już możesz iść.
Klikaj, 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 idę, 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 dobrze, dobrze, Patty, jak super, wow, Patty skillowa. Okej, przeszliśmy. Teraz musimy tutaj, mam, mam nowego no morfa, nowy morf, jest!
Ej, on mnie popycha ten chłop tutaj. A ja też mam. Wow, jaki niebieski, ja mam niebieski jakiś.
Woohoo! E, te masz niebieskiego, dobra, teraz musimy tu przeskoczyć. Okej, on tam skoczył, dobra, idziemy, idziemy, uważaj, żeby, no uważaj, ostrożnie.
O!
Teraz musimy co, tutaj, a weź stań.
Ale my, my możemy już tutaj.
Patrz, możemy już przejść.
<laughs> Chodź.
Patrz, jesteśmy, przeszliśmy i nowy morf odblokowany za przejście, pluszak zły.
Jeee! <laughs> Dzięki, <laughs> jakie to było.
Uhuhu. Dobra, elegancko mamy.
Wow!
Ej, nawet mamy też sklep, żeby jak ze sklepem też możemy mieć toalety V I P w ogóle. Ej, jazda, dobra.
Ej, patrz, ja, jakie ja robię fikołka, zobacz na mnie, zobacz na mnie.
Fikołka robisz? Jakiego fikołka zrobiłaś?
Wow!
Dobra, ja teraz wchodzę w morfy i mam teraz tego pluszowego. Czekaj, gdzie on jest? Gdzie on jest? Ten pluszowy, pluszowy. Tutaj. Patrzcie, jestem pluszowym, złym misiem, zjem was.
Wow!
Ej, jakie mam oczy.
A kliknij, możesz też zrobić tak?
Patrz, jakie oko. Ty, ja widzę, ej, ja widzę, kto klika łapeczki.
Fikołka?
Halo, kto kliknął łapeczki? Ja wszystko widzę. <laughs> Inaczej was zjem, klikajcie. Dobra, idziemy, zobaczmy kolejne mapy, bo ich jest sporo więcej. Dobra, chodźmy teraz do obcy. Mamy jakiegoś obcego, czyli kosmita. Wchodzimy do środka, uwaga. Idziemy, zobaczymy, czy dam radę. Klikam odrodzenia, żeby normalną postacią najlepiej, nie? Żeby się nie bugowało. Dobra, idziemy teraz, biegnę tam. Dobra, i teraz biegniemy sobie tutaj. Teraz co musimy? A, mo- mogę tu zaprosić. Co jest? Ej, patrz, no dostałem normalnego za zaproszenie kogoś.
Lol.
Musisz mi pomóc.
E, dobra, już ci pomagam. Okej, teraz możesz przejść? Spróbuj przejść.
Mogę.
Okej, dobra, idziemy dalej. Teraz musimy tutaj przejść. Dobra, skoczę. Weź na czerwone wejdź, Patrycja. Uwaga, idę, idę, idę. Dobra, teraz na żółte, teraz na żółte. Dobra, jest.
Patrz jak on... <laughs> Aha, spadł, ale z niego bambik.
I teraz, teraz ty idziesz, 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 idziesz. Ja szybko, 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 ja mu, ja mu, ja mu ściągnę, patrz, on spadnie.
Szybko, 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 szybko. No, no, no.
Patrz, patrz, patrz.
<laughs> Ej, na dole było jajo.
<laughs> Spadł. Spadł, spadł. A, to, a, tam jest jajo, jo, faktycznie.
Czekaj, ja idę. A, jest, mam, zdobyłam.
O nie, Patrycja spadła. Ej, ja też chcę iść. Weź mi kliknij, weź mi kliknij.
No czekaj, ja musisz mi teraz niebieskie kliknąć.
Ej, tam jest jajo, a niebieski, czekaj.
A dobra, czekaj. Nie no.
No weź mi kliknij. Uwaga, czerwony, czekaj, czekaj, ja tam zejdę, czekaj, czekaj.
Aha, dobrze, dobrze, dobrze.
Patrz, mam, o nie, zebrałem, mam, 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 patrz ile oczu mam. Ile mam oczu.
Wow!
Ja, mnóstwo oczu mam. Dobra, weźmy teraz sobie, wejdźmy tutaj.
Dobra, ja idę.
Okej.
Żółte daj.
I teraz mi, teraz żółte teraz ci klikam, przejdź dalej. Ale weź Patrycja się odmień, bo wtedy ciężko tym mobem przejść.
Wow, jakie fikołki.
Dobra, weź teraz żółte.
Dobra, czekaj.
I teraz żółte, ja przechodzę tutaj, okej. Teraz musimy się podsadzić, help.
Czekaj, ja się odradzam, okej.
Ej, tu jest w ogóle narysowane, patrzcie, tu jestem ja narysowany, co ja tutaj robię? <laughs> Przecież tak wyglądam, no.
Okay. Jaki podobny.
Mamy tutaj przyjaciela, teraz musimy tu wskakiwać, uwaga, przeskakujemy, hops, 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 hops. Czekaj, i teraz ja idę, uwaga, uwaga, i jest, przeszliśmy elegancko, mamy to. I teraz biegniemy do przodu, przeszliśmy i mamy odblokowane, woo!
Biegniemy! Dostałam!
Ile morfów odblokowaliśmy. Dobra, mamy teraz nowe i możemy sobie odblokować, weźmy sobie to, patrz czym ja jestem, lol. Ej, jaki słodziak fajny. Patrz na to, jestem jakimś smoczkiem, <laughs> haha. Idziemy sobie elegancko tu, tu. Ej, nawet mamy też na czterech graczy. Ej, nawet na trzech graczy mamy, ale jazda, na trzech graczy.
Serio?
Ty, tu jest T V Man, T V Man, dawaj do T V Mana.
A gdzie ty jesteś? Bo ja teraz nie widzę, musisz się odmienić.
T V Man! Ej, tu jest T V Man, tutaj dawaj do, na, naprzeciwko, trzech graczy musisz znaleźć. Ej, dobra, to z...
No i do środkowej wszedłeś, czy do której?
spróbujemy tutaj na T V Mana, to będzie, to będzie ciekawe, nie? Tu wejdziemy i widzowie, potrzebujemy też was, może wy byście chcieli z nami. Uwaga, przychodzę do środka, jestem. Patrycja, dawaj do T V Mana, teraz... Uuu, teraz ja nie przejdę to sam. A, ciężko jest. Musi tu być...
T V Man jest gdzie? Już czekaj, szukam.
Musi być tutaj osoba naprzeciwko tam. Ej, patrzcie, tutaj przejść nie mogę, więc potrzebuję więcej osób. Hmm.
Już idę. Ej, słuchaj, moja Wicka tu wbija, już do nas idzie, ona nam pomoże.
Dobra, Patrycja idzie. O, super, dobra, więcej osób. Dobra, jest Patrycja, przyszła. I teraz jeszcze jak potrzebujemy kolejne osoby. O, jest, przyszła Wicka, dobra, elegancko.
Jest.
O, przyszli więcej ludzi, dobra, wchodzimy, teraz idźcie.
Okej.
No idźcie, idźcie.
Dobra, i teraz ktoś tobie trzyma.
Teraz ja, teraz ja. Okej, teraz co musimy zrobić?
Idziemy.
Zielone. O, idziemy, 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 idziemy szybko.
O, czekajcie, chodźcie szybko, szybko.
Teraz musimy to kliknąć jednocześnie. Dobra, szybko, szybko biegniemy.
Mamy? Biegniemy, biegniemy, biegniemy.
Współpraca we trójkę. I uwaga, mam nowego!
Wow, udało się, elegancko.
Nowy jest, elegancko.
Ej, teraz skaczemy, szybko.
Idziemy teraz do góry. Szybko, szybko mamy się spinać. Ej, tam kliknij przycisk.
Ej, o co chodzi, o co chodzi?
Kliknij przycisk, musimy kliknąć tam do góry. Dawaj, podsadź się, podsadź, dawaj, dawaj, dawaj. Szybko podsadzajcie. Jest, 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 dawaj, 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 do góry, do góry, do góry. Teraz co dalej? Tu musimy, tu musimy, tu klikajcie.
Gdzie?
Dobra, dawaj, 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 idź, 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 idź. Dawaj, dawaj, Patty. Jest, dobra, elegancko jesteśmy, uważajcie, ostrożnie.
Wow, prawie spadłam.
Czekaj, a tutaj trzeba kliknąć.
O nie.
Dawaj, Patty, dawaj, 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 Patty, dawaj, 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 dawaj.
Mam, mam, mam.
I jesteśmy, przechodzimy, jest, mam T V Man, woohoo!
Jest. <laughs> Woo!
Jest, udało się, mamy T V Mana, super, chcieliśmy go.
Ej, trzeba czasami pomyśleć, nie?
No, trzeba pomyśleć. Okej, mam T V Man, patrzcie.
Mocno.
Jaki troll w ogóle na środku. T V Manem jestem z telewizorem, haha. Będę ochraniał wszystkich, będę rozwalał Skibidi.
A ja mam takiego, a ty też takiego samego masz.
No, dobra, okej, teraz idziemy może na czterech players. O, tu będzie ciężko. Ej, tu jest Skibidi.
Spróbujmy, no.
Toaleta G-Man, ej, to jest nowy Skibidi.
O, chodźcie, chodźcie, idziemy tutaj.
To jest G-Man, to jest G-Man, chodźmy, no, chodźmy do tego środka, uwaga, wchodzimy. O nie, ta mapa jest bardzo wielka i zarazem ciężka, jak mamy to przejść? Oj, będzie ciężko.
Tu są potrzebne cztery osoby, ale nie wiem, czy wszyscy za nami poszli.
Cztery osoby potrzebne, no. To czekaj, o jest, wchodzi dziewczyna, dobra, jest dziewczyna jakaś, okej, wchodzimy w to, dobra, idziemy teraz do przodu.
O, jest, jest, dobra.
O, ej, ciężko, trzeba ich przepuścić.
Czekaj, bo my musimy, oni pójdą i oni nas przepuszczą. No idź, chłopie!
Dobra, Med Pro, dawaj, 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 idziemy teraz my, teraz my, dobra, super, teraz współpraca we czwórkę, lol.
Dobra, ja staję na czerwonym, niech ktoś idzie.
Ja od, odrodzenie jestem, okej, teraz co ja mam przejść tutaj, dobra.
Idź po czerwonym albo zielonym, dobra.
Ja idę, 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 idę na zielonym, dobra, teraz klikam niebieski, tak, niebieski, kliknąłem.
Tak, i ona może iść, a teraz on powinien żółty. Wstań, że na żółty. O, dobra, jest na żółtym.
Okej, dobra, dobra, żeby tylko ci nie zszedł, dobra, dobra, jest super.
Ja idę, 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 idę.
I teraz co dalej?
Jestem. Ja stoję na pomarańczowym, idź na pomarańczowy.
Teraz ja idę, ja idę, ja idę, okej, teraz tobie, proszę bardzo, oni też tam przechodzą.
Idę, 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 idę.
Jaka współpraca, co we czwórkę?
Idź na zielony.
Dobra, teraz tylko nie schodź przez przypadek, jak spadniemy, to już wtedy lipa, nie? Dobra, teraz ja. Uwaga, teraz ty możesz iść, dobra.
Dobra, idę.
Powolutku wszystko róbmy to.
Le, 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 le.
O nie, spadł! Chłop tam spadł, ale dobra, zrespił się na szczęście. On tam spadł, widziałem, widziałem, że spadł.
Uff. Ej, całe szczęście, że to właśnie nie respi do początku. Uff.
No, no, dobra, teraz idziemy tutaj, musimy przejść na prawo, chodź, chodź. Okej, przeskakujemy lasery. Teraz musimy tu we czwórkę wejść. A dobra, wejdź.
Nie, wystarczy... Aha.
O, dawaj, dawaj, dawaj. Nie, spadłem na dół. O, dobra, pojawiłem się na szczęście. Ej, tu musimy we dwójkę być.
No, czekaj. One idą, oni idą, dobra, czekaj.
Dawajcie, dawajcie, jest, idę, idzie drużyna, idzie drużyna, dobra, przeszła, ta dziewczyna ogarnia.
Chodź, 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 chłopie, to jest speaker.
Okej, chłopie, chodź, tu Speakerman! Ej, patrz, on jest Speakermanem, ale jazda.
No.
Ja też chcę być Speakermanem.
Dobra, weź tam stań, chłopie.
Okej, teraz my przechodzimy.
Dobra, idziemy, idziemy, idziemy.
Idziemy, idziemy i teraz musimy to odblokować we czwórkę.
Wszyscy razem.
Patrzcie, we czwórkę, stoimy we czwórkę, dawajcie wszyscy razem.
Dawaj!
Przechodzimy, go, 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 szybko, szybko.
Woo!
Przeskakujemy teraz lasery, szybko, on, wy, on wyżej skacze tym Speakermanem.
Teraz czarny, okej, to idźcie.
Dobra, i teraz co teraz? Czarny, to my idziemy. Ej, tam jest morf, dobra, to zaraz ci też. Uwaga, mam, jest, mam Skibidi nowy! G-Man, G-Man, G-Man wojskowy. Teraz ja ci kliknę. No idź, Patty. Mam nowego G-Mana. Jest nowy toalet Skibidi, ej, ale super. Dawaj, Patty, dawaj.
Wow, ale się zrobiło niebiesko. Czekaj, czekaj, bo ja nic nie widzę. O, dobra.
Biorę morfy i ma, mam go, mam go, nie, nie mam go, czekaj, gdzie on jest?
Już możemy iść.
Czekaj, o, on jest tutaj, patrz, patrz, mam go, mam go, <laughs> haha, jestem G-Man.
Wychodzimy!
Wychodzimy, wychodzimy, idziemy.
Wow!
I jesteśmy, jest, kolejny nowy Skibidi, ej, mam kolejnego, ale jazda.
Ja też mam, patrz tego! Tu, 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 tu.
Ej, super, mam jumpscare, uwaga, jumpscare robię. Boom, jumpscare, patrzcie na to, jaki jumpscare. <laughs> Przestraszyłem was? Boom.
Patrz na mnie.
<laughs> Ej, dobre to jest.
Wow!
O, a ty masz takiego lepszego, czekaj, ja też tak chcę.
A ty też takiego masz.
Ej, czekaj, wezmę sobie morfy, gdzie on... Ej, jeszcze dużo morfów jest do odblokowania. Dobra, zaraz zobaczymy następne, są super fajne. Dobra, wezmę tego, uwaga, jestem nowym Skibidi Toilet, z działkami, z działkami jestem, uwaga, jumpscare teraz robię.
Jo, co tu się robi? Jaki jumpscare!
Jumpscare! Jumpscare'a zrobiłem. <laughs> Dobra, idziemy dalej na następne. Co jeszcze mamy? Kamerzysta tam jest.
Chodźmy do jakichś trudniejszych może.
Ej, tam jest kamerzysta. Chodź, tam jest kamerzysta, Patty, przejdziemy kamerzystę. Tutaj, o, jest Speakerman, Speakerman, człowiek, człowiek Titan, chodź do Speakermana, będzie super.
Dobra. Dobra, człowiek titan, wchodzę.
Okej, jestem, no, patrzcie, idę po Speakermana jako Skibidi Toilet. No a teraz musimy tu wejść, uwaga. I teraz idziemy, a tu jest na... A, dobra, musimy szybko...
A, czas, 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 czas.
O, ej, przeskoczyłem to! LOL, on spadł!
Ja wysoko skaczę tym w ogóle Skibidi. Uwaga, przechodzę, dobra.
Ty idziesz nim?
Patrz, normalnie idę jak... Ja mam w ogóle te nóżki jak ten, pająk.
Możesz iść.
<laughs> Dziwnie, okej, dobra, idę, szybko przechodzę, dobra. Teraz tak musimy przejść, jak ja popitalam tutaj normalnie tym pajączkiem. Teraz tutaj idziemy szybko, szybko, bo to na czas Patty musi zdążyć.
Aha, to na czas było?
Patty, no na czas to było, teraz tutaj chyba kliknąłem coś.
Nie, chyba. Nie wiem.
Dobra, idziemy. O, tu jest jajko, tu jest jajko, idę, idę na jajko, uwaga, uwaga, uwaga. I teraz mam, jest, nowy jest! To jest y, T V Man jako toalet, lol, serio? Ej, patrzaj, wezmę, kliknę morfy. Ej, dostałem jakiegoś fajnego morfa, patrzcie na to. Jaką ja mam twarz, to jest...
Jak, ej, jak niebiesko jest.
To jest T V Man jako Skibidi Toilet, ale jazda. Dobra, uwaga, przechodzę i patrzcie, jumpscare'a zrobię teraz, uwaga. Patrycja, patrzcie na mnie.
No, patrzę.
O, uwaga, trzy, jeden i bój się!
Wow!
<laughs> Ej, widziałaś to? Jazda, dobra. Wchodzimy tam dalej. Teraz przechodzimy do... O, co? Mamy kopać to? A to jest do kopania.
O, kopiemy.
Aha, idziemy tam dalej. Uwaga, czy to będzie wyjście? I wyjście jest! Kolejny morph, Speakerman! Wow, tego właśnie chciałem.
Wow!
Okej, będziemy mieć Speakermana. Wchodzimy i mamy Speakermana teraz. Jest Speakerman! Patrzcie, jestem Speakermanem! O, to ja właśnie chciałem być. Speakerman jest dobry, bo on chronił toalety. W sensie kamerzystów, co ja gadam. Speakerman chronił ka- kameraman i rozwalał toalety, nie? Dobra, wezmę.
Jest jeszcze Grimace, może szukamy Grimace'a.
Jumpscare, uwaga, jumpscare! Ej, ja latam! Ej, walnąłem, patrzę, strzelam!
Co?
Ja potrafię strzelać! Ej, normalnie ja skaczę wyżej, ale fajnie. Dobra, idziemy tam do Grimace'a jeszcze. Gdzie jest Grimace?
Nie wiem właśnie, gdzie jest Grimace.
Ej, Grimace tam był.
Wiem, że można go zdobyć.
Ej, dobra. Tam jest jeszcze u góry chłop, czekaj, tu jeszcze widziałem. Tam jest y, główna toaleta. Ej, toaleta!
O, chodźmy tam!
Tam jest toaleta z trzema głowami, to będzie kozak. Idziemy do toalety z trzema głowami. Patrz, jako Speakerman idę rozwalić Skibidi Toilet. A tutaj jest z Skibidi Toilet.
sześćdziesiąt dwie osoby tu są?
I co? I jak dużo osób, to jest najwięcej osób.
Jak to jest możliwe?
Ej, to jest na trzy głowy, czyli to jest główna toaleta. Dobra, tego szukamy, wchodzimy i robimy to. Dobra, jesteśmy w środku, ja się odrodzę, będę z normalną sobą. Okej, teraz mamy... Co to za chłop, jaki wielki tam z młotkiem. No, ale teraz musimy ska- skakać. Ej, co? Ja żyję? Ej, ja chodzę, patrz, ja żyję.
Żyjesz?
Ej, ja padnę, padłem, patrz, zbugowana mapa jest.
Dawaj, dawaj, bo ona ci nie pomoże. No i wskoczyła.
Ej, patrz na to, patrz. No ale ja jestem na dole, normalnie widzisz to? Ja chodzę po mapie na dole.
Nie, ja cię nie widzę.
Ale jazda ty, dobra, opuszczam to. Jeszcze raz spróbuję wejść. Zbugowało się coś i normalnie chodziłem po wodzie. Powinienem paść, a normalnie żyłem. Dobra, jeszcze raz wejdę do góry.
To czekam na ciebie.
No idę, idę, poczekaj na mnie. Wspinam się do góry po drabince, zaraz do ciebie przyjdę. Okej, on też tam poszedł, ten Speakerman. Tam jest najwięcej osób w ogóle. Dobra, wchodzimy. Okej, jesteśmy. No teraz dużo ludzi tu jest, no.
Dobra, to lecimy.
Klikamy, teraz idziemy.
trzy, dwa, jeden i wskakujemy wszyscy, chodźcie.
Skoczyłem, dawaj, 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 jest, jesteśmy wszyscy, jesteśmy wszyscy, dobra. Ale fajnie się udało.
La, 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 la. O, patrz, co?
Ej, tu jest wielki z młotkiem, jaki duży. To jest główna toaleta.
I trzeba uważać, żeby nas nie zmiażdżył.
Okej, wskakujemy, dobra, dobra. O, tu ma ręce, patrz na to, jak on wygląda, lol. To jest toaleta z trzema głowami. No i idziemy teraz tutaj, mamy kliknąć, co, przechodzimy niżej, okej. Skaczę, skaczę, czekaj ostrożnie. Ej, nie, co ty zrobiłaś, czemu?
A! Ja nie, to po prostu dziewczyna zeszła.
No nie, mówiłem stój, no jak ty nie, no weź kliknij.
No kliknij w to, no.
<laughs> No to trzeba stać, stoję.
Uwaga, uwaga, dobra. I teraz ja idę, idę. I teraz ja ci klikam, super, masz, proszę bardzo. Dawaj, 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 szybko, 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 idź, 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 idź.
Trzymaj, trzymaj.
Dobra. Jest w ostatniej chwili.
Czekaj, no nie, mogę się...
No teraz musimy się podsadzić.
No.
Uwaga, podsadzamy się. Dobra, teraz idziecie, proszę bardzo.
A tutaj szybko.
Możecie wejść, dobra. I teraz mamy jakiś zielony przycisk. Co to jest? A klikam.
Nie wiem.
A tu jest jakiś w ogóle ten klocek. Co to? Do czego to? A, tu się podsadza chyba. No dawaj, jest na klocku i co dalej?
Ale o co chodzi?
A, mamy ten klocek przesunąć.
My musimy go przesunąć, dawajcie.
Przesuwamy go, przesuwamy go, dawajcie, dawajcie, przesuwamy go. Szybko idziemy, idziemy, przesuwamy go. No nie respcie, bo wy na przycisk.
Ja nie respię.
Uwaga, uwaga, idziemy powoli, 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 musimy go przesunąć. No nie, ktoś na przycisk zaraz wejdzie. Ej.
Ja nie wejdę.
Uwaga, uwaga, przesuwamy, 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 bo wy we dwójkę.
Jak mamy go przesunąć?
No bo wy we dwójkę go przesuwacie, dlatego... O, teraz jest, odblokowało się. No idziemy, idziemy powoli, jedna osoba najlepiej niech to robi. A teraz tutaj, okej, przesuwam, dobra, teraz tutaj musimy przesunąć, uwaga, uwaga.
To rób to ty.
Przesuwamy to, żeby się podsadzić. Tylko dokąd?
Ej, czekaj, musimy sprawdzić, gdzie mamy iść. A tam jest zielone, czekaj.
Właśnie, gdzie mamy iść? O, tu jest jakieś jajko, biorę jajko. Jest, mam nowego. Skibidi toaleta jako backroom? Nie, co to jest? Doors chyba. Dobra, i teraz...
A tu są jaja właśnie.
Ej, gdzie mamy to posadzić? Tam mamy, okej, tam dalej mamy. Dobra, to weźmy to, przesuńmy tam wtedy. Trzeba, bo tu się zaklinowało. Musimy tak to... Ojeju, jak ciężko jest. Musimy jakąś stronę to obrócić. Teraz w tą może dajmy radę. Uuu, pchaj, pchaj, do przodu, ale ciężko, zaklinowało się. O nie, najgorzej, dobra, w tą stronę musimy w tym kierunku.
No.
Nie, zablok... O nie, teraz tej musimy wypchać to, uwaga, uwaga, wypchnijmy. No nie, on zresetował, co gościu. Przecież ja bym to naprawił, on poszedł i zresetował to specjalnie. Aj, co on narobił, no teraz musimy od nowa to pchać. A ten chłop patyczak.
Don't touch this!
No nie dotykaj tego. No, ale to sam przesunę, uwaga, uwaga, teraz przesuwamy to, przesuwamy to. Dobra, teraz tutaj. No oni się pchają, wiesz, i teraz wszyscy to będzie nie, nie, nierówno.
Wyrównaliśmy, dobra, pójdzie dobrze może.
No a teraz tu będzie dobrze, to będzie dobrze, to będzie dobrze, to będzie dobrze. Dawaj, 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 super, super, super. Dajemy, dajemy, o nie, żeby się nie zaklinowało, nie!
Znowu tak samo się zaklinował, bo my źle.
Nie, czekaj, czekaj, z tej strony, czekaj. Jest, przesuwam, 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 daję radę, daję radę, daję radę, patrz, no nie, no oni się pchają.
Dobrze, dobrze, dobrze!
Dawaj, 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 dobrze, widzisz, ja to zrobię dobrze.
Jest, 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 udało się.
Jest teraz do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, do przodu.
Teraz prosto, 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 prosto.
Teraz tu, teraz tu, czekaj, czekaj, teraz tu pchamy. O nie, za daleko. Jak to mam...
<laughs>
Nie! Jak to mamy wypchać teraz?
Źle teraz jest, ale czekaj.
O nie, najgorzej. Ej, czekaj, wezmę jakiegoś morfa, może, ej, może morfem, właśnie mamy morfy, pomożemy morfem. Patrz, ej, <laughs> co jest grane, waliłem się. Ej, mogę morfem to przeskoczyć. Patrz, ja tak wysoko skaczę, że to morfem przeskoczę. No idziemy, idziemy dalej. Ej, coś tutaj jest zielonego, co to jest zielonego?
Idę zobaczyć, tam zostawiam to.
A, to jest do podskoczenia, tutaj musimy to przeskoczyć. A nie, tu jest przycisk jakiś. Ty, dawaj, kliknij ten przycisk. I co teraz? A, bo na ten przycisk mamy położyć to pudełko, rozumiem. Hmm.
No i to nam nie wyszło.
Okej, to pudełko musimy to przesunąć. No musimy go przesunąć, to pudełko, żeby przejść dalej, nie?
Tak, więc jeszcze raz spróbujmy to zresetować i teraz popcham.
Ja morfem teraz to przesunę, bo jestem większy. Morfem to teraz walnę. Uwaga, patrz, morfem jestem większy, patrz. Uuu, patrz jak mocno, widzisz?
Wow!
No ja...
Patrz na to, jak przesuwam, patrz jak szybko.
Ja nie mogę. Ej, to masz rację.
Morfem, morfem, bo ja mam siłę, widzisz? Patrz.
Ej, uważaj, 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 uważaj.
Okej, okej, ja mam siłę, ja mam siłę. Nie, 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 nie. Dobra, dobra. Uuu, czekaj, czekaj, latuję, latuję. Patrz, patrz jak ja to robię, widzisz? Jak ja to robię?
Jaki ty jesteś mocny, ja tylko cię podziwiam.
Ja jestem mocny, bo jestem morfem Speakerman. Patrz, pa, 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 jak to przepycham.
Tylko uważaj, żeby nie do końca do ścianki tam, żebyś mógł sobie wejść.
Przepychamy. Ej, to jest jedno... Jedno, jedno z cięższych, no ja to już, no, pchaj, pchaj, ja tu stoję. Dawaj, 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 pchajcie, no.
No nie da się już.
No dawaj, no możesz, możesz, dawaj, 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 dawaj. No teraz jest, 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 dał radę, dał radę, patrzcie, pchajcie. Co tu się dzieje, proszę państwa, ale musimy uważać, żeby to się nie zablokowało.
<laughs> Ej, to jest trudne, ci powiem, nie?
Ej, bardzo trudne, jak to mamy przeprowadzić? Patrzcie, aż mi ekran zasłania to. O, dobra, dobra, nie, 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 nie.
Nie!
Jest, dobrze, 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 dawaj, dawaj, do przodu, do przodu, patrzcie, jak ja to pcham.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Teraz musimy tu w lewo, w lewo, w lewo, w lewo. Dawaj, teraz tu, patrz, pchamy.
<laughs> Jak ty dajesz radę, fajnie.
Pchamy, patrz, Speakermanem to ja mam mocno siły dużo mam. Patrz, patrz, jak ja to pcham, widzisz?
Ja, ej, kozacko! Dobrze, dobrze!
No, patrz ile siły, patrz, pa, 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 już teraz będzie, zaraz będzie, jest!
Otworzyło się!
Szybko idziemy, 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 idziemy.
Wow, uważajcie!
Jesteśmy! Speakerman jest najlepszy, ja to Speakermanem zrobiłem.
O nie!
Znaczy, e, teraz ja nie przejdę tego, musimy tam przejść. To idźcie na lewo, idźcie na lewo. No, ja tutaj przejdę, czekaj na lewo, teraz. O nie, no, no, to się cofa.
Na lewo mamy iść? Aha, bo ja poszłam tu.
No a tutaj ja przechodzę, przechodzę, okej, patrz, Speakermanem to skoczę wyżej, dam, dam, kliknę wam. Uwaga, kliknąłem wam.
Fioletowe daj!
Proszę bardzo, no, idźcie, idźcie. Teraz mi kliknijcie, teraz mi, teraz mi.
No masz.
Dobra, weź szybko, odklikaj, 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 odklikaj. No odklikaj, czemu? No ja, dlaczego nie odklikałaś?
No!
On by spadł.
Czekałam, aż skończysz ty!
Co ty zrobiłaś? Przecież ja byłem, no. Mogę odklikać, to on by wtedy padł. Dobra, weźmy w takim razie tutaj, wejdźmy teraz z tej strony. Dobra, teraz tu, okej, ja kliknę czerwony. Idź na czerwonym, czekaj, po co jest ten czerwony? Ej.
Aha, dobra, tam trzeba wrócić.
A, tam trzeba wrócić, okej,
Jestem, jestem, jestem. Dobra, a teraz mu nie klikaj, nie klikaj mu.
I teraz co wy robicie? A gdzie wy macie?
Nie wiem, do zielonego ja muszę, do zielonego. Nie, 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 on tutaj nie wskakuje, jest, nie wskoczył.
Do zielonego, do zielonego. A, nie mógł skoczyć ten koleś biedny.
<laughs>
Dobra, oni pojechaliście, dobra, i teraz przejdźcie tam na zielony. Dobra, odklikuję.
No, masz zielone, stoimy.
Znikło, teraz ja idę, dobra, nie odklikuj. Teraz uwaga, leci kolejny do was. Leci kolejne.
Ale teraz co musimy zrobić, bo czekaj.
Dobra, o nie, on tu wszedł z powrotem!
A, na biały, na biały!
Aaaa. No na biały, wskakujcie na biały, wskakujcie na biały.
Jesteśmy na białym.
On przeszedł, gościu, ale nas wykiwał.
Dobra. Ale gdzie mamy teraz? A, do ciebie, do ciebie.
No do mnie. Ej, on przyszedł samemu, ale gościu, chcieliśmy go nabrać, ale to obby było ciężkie ogólnie. To było główne, bardzo ciężkie z Skibidi. Przechodzimy i teraz patrzcie, jesteśmy. Mamy! Mamy toaletę z trzema głowami, to było bardzo ciężkie, ale daliśmy radę.
Wow, daliśmy radę, naprawdę było ciężkie.
Okej, to było bardzo ciężkie, no. Mam Skibidi toalet z trzema głowami, patrzcie, jestem, jak ja chodzę w ogóle. Jumpscare. Wow. Ej, nieźle, mamy tego. On był na jeden z najtrudniejszych w ogóle.
Wow.
Chcielibyście widzowie z nami pograć, wbijajcie na nasze grupy, wbijajcie teraz do Patty na kanał. Patty Smile, patix też nagrywa Robloxa na YouTubie.
Tak, zapraszam.
Wpadajcie teraz do mojej dziewczyny Patty, macie link w opisie. Zobaczcie moją grupę na Robloxie, zobaczcie, macie link w opisie. Też was przyjmę do mojej grupy i możemy sobie pograć wspólnie. Macie profilowe też linki w opisie do mojej grupy na Roblox i mojego profilu. Widzimy się jutro.